Już jutro po 2 latach przerwy bieganie na najwyższym poziomie powróci do Swarzędza. Wszystko za sprawą 9. edycji biegu na 10 km Szpot Swarzędz.
Wcześniej były biegi na różnych dystansach, bo przecież ta dziesiątka, 8 edycji się odbyło. Były też półmaratony. Dziesiątka była zawsze, bo były biegi wcześniej Firlika, znanego biegacza w Swarzędzu. A od pewnego czasu we współpracy z Irkiem Szpotem organizujemy bieg 10 km Szpot Swarzędz.
Przygotowania do zawodów rozpoczęły się już pół roku temu. Przy obsłudze wydarzenia będzie pracowało blisko 200 osób.
Dosyć spora armia, ale tak tego wymagają i kwestie bezpieczeństwa, tego wymagają kwestie komfortu i tego wreszcie wymaga coś, co nazywa się nasza tradycja, bo my zawsze hołdowaliśmy i hołdujemy maksymie, że albo przygotowujemy coś, tak powiem, na maksa, albo nie robimy tego wcale.
Wystrzał o godzinie 11 z armaty Bractwa Kurkowego będzie oznaczać początek rywalizacji na dystansie 10 km, którą poprzedzi druga edycja biegu rodzinnego o godzinie 10.
Impreza wyjątkowa pod tym względem, że każdy może wziąć w niej udział, niezależnie od tego, czy ma tydzień, czy 100 lat albo więcej. Ponieważ dystans jest niespełna 1000 metrów, czas na pokonanie godzina, więc można naprawdę przespacerować z dzieckiem, z wnukiem, z żoną, z przyjaciółmi. Na każdego uczestnika czeka specjalny, prawdziwy medal.
A medali oraz nagród nie zabraknie również w biegu głównym. I to nie tylko dla najszybszych na linii mety.
Nagrody finansowe są dla 6 pierwszych zawodniczek i zawodników w generalce i dla 3 pierwszych zawodniczek i zawodników w kategoriach wiekowych. No a potem zaczyna się ten festiwal nagród, które są niespodziankami. Bo cóż to za miejsce na przykład 507? A w naszym przypadku ma to ogromne znaczenie, bo 507 osoba na mecie to będzie 20-tysięczny uczestnik naszych biegów od 2012 roku. A co to za miejsce 1017? No, w naszym przypadku będzie to fajna nagroda.
Organizatorzy zwracają uwagę na specyfikę tegorocznej trasy, umożliwiającą w przypadku sprzyjających warunków atmosferycznych częste bicie rekordów życiowych.
Ona jest płaska, jest dobra. Ten ostatni odcinek, który jest typowym zbiegiem i kończymy tutaj na poliuretanowej bieżni stadionu, powoduje, że no, można osiągnąć dobre wyniki.
A rekord trasy, który został ustanowiony w 2012 roku, wynosi równo 28 minut i 30 sekund. Czy po dekadzie oczekiwań zostanie pobity?
Zobaczymy, no, jacy biegacze będą. Tu wielu znakomitych biegaczy już w przeszłości startowało, którzy przybywali tu przed swoimi też ważnymi biegami i sprawdzało tutaj się.
No liczymy, że też będą ci biegacze i że no, zbliży się ktoś do rekordu trasy, ale no, liczę też, że zwycięzca zejdzie poniżej 30 minut, bo jest to bardzo prestiżowe.
Rywalizacja sportowa to jedno. W trakcie wydarzenia odbędą się również aukcje charytatywne, z których cały dochód zostanie przeznaczony na leczenie 9-letniej Joasi Tomaszewskiej, która od 4 lat walczy z nowotworem złośliwym.
Niestety Joasi nie będzie z nami, nie będzie też rodziców, ponieważ Joasia ma w tej chwili 2 tygodnie dzień w dzień podawaną chemię. Więc organizm naprawdę ma wypoczywać, a nie się męczyć jakimikolwiek przejazdami i tak dalej. W związku z tym będziemy się łączyli z Pawłem, z tatą Joasi, ale na tym musimy poprzestać.
Jak podkreśla rzecznik prasowy biegu Marek Wajer, atrakcyjnych pamiątek dla licytujących na pewno nie zabraknie.
Mamy prezent od wojewody, mamy prezent od Agnieszki Wieszczek-Kordus, naszej brązowej medalistki w zapasach z Pekinu. Mamy prezent od Kacpra Majchrzaka, dwukrotnego olimpijczyka i z Londynu, i z Rio de Janeiro. Mamy prezent od Pawła Fajdka, pięciokrotnego mistrza świata, od Szymona Ziółkowskiego, mistrza olimpijskiego z Sydney.
Wszystkich zainteresowanych zachęcamy do dopingowania blisko 1500 biegaczy. Ze stadionu, trasy lub sprzed ekranu. Transmisja wydarzenia będzie dostępna w mediach społecznościowych Radia Meteor i Kuriera Akademickiego. Serdecznie zapraszamy!